Fundacja Instytut Rozwoju Regionalnego prezentuje TyfloPodcast.
W kalendarzu mamy środę, to dwunasty dzień grudnia dwa tysiące osiemnastego roku. Minęła godzina dziewiętnasta, a zatem rozpoczynamy kolejne spotkanie na antenie Tyfloradia. Ja nazywam się Michał Dziwisz i witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszej krótkiej audycji. Dziś jestem sam w naszym radiowym studiu. No i dziś będę opowiadał o metodzie, którą nawet swego czasu opisywałem w Tyfloświecie. Zatem jeżeli macie ochotę na ten tekst w formie pisanej, na tę opowieść w formie pisanej, w formie tekstu, to odsyłam na portal tyfloświat kropka p l. Działamy, mamy się dobrze, jesteśmy. Zapraszam w w w kropka tyfloświat kropka p l, tyfloswiat kropka p l. Tam ten artykuł gdzieś daleko, daleko, daleko jest, bo pisałem o tym już parę lat temu. Zdążyło się to troszeczkę zdezaktualizować o tyle, że będziemy musieli użyć innej przeglądarki niż tej, o której wspominałem, a to dlatego, że no niestety czasy się zmieniają, a może i na szczęście nowe technologie nadchodzą, ale jeżeli chodzi o kwestie związane z dostępnością i wygodą rozwiązywania różnych problemów, to czasem te starsze rzeczy są jednak dla nas posługujących się czytnikami ekranu wygodniejsze. I dziś będę używał takiej trochę przestarzałej technologii, której już tak naprawdę nie uświadczycie w prosty sposób, ale spokojnie, ja wszystko wam dostarczę. Zatem jeżeli będziecie chcieli skorzystać z opisanego tu narzędzia, nie ma problemu. W komentarzu pod tą audycją dostaniecie odpowiedni link do wtyczki Live H T T P Headers, której to, jak ostatnio przeglądałem, nie ma już w sklepie z dodatkami Mozilli, bo właśnie dla tej przeglądarki internetowej jest przeznaczony ten właśnie dodatek. Na szczęście jest on kompatybilny z inną przeglądarką, która w dalszym ciągu jest jakoś tam rozwijana i którą zresztą również jakiś czas temu na antenie Tyfloradia opisywał specjalnie dla Was Robert Łabęcki. A mowa tu o przeglądarce, która nazywa się Basilisk. I właśnie z racji tego, że mamy Basiliska, to będziemy mogli z wtyczki Live H T T P Headers skorzystać. Ale ktoś mógłby zapytać, ale właściwie po co? Co my chcemy osiągnąć i o co mi tak właściwie chodzi? Już mówię, to będzie szczególnie audycja dla tych wszystkich, którzy nadal korzystają z odtwarzaczy zewnętrznych i nie bardzo im się podoba korzystanie z różnego rodzaju odtwarzaczy wbudowanych w przeglądarki. A to dlatego, że czasem te odtwarzacze nie są zbyt dostępne, czasem uruchamia nam się ten dźwięk automatycznie, a my byśmy sobie tego na przykład nie życzyli. Czasem niektóre kontrolki nie są w ogóle osiągalne z poziomu klawiatury, nie współpracują z naszymi czytnikami ekranu, albo po prostu chcemy sobie gdzieś załadować ten link do strumienia radia internetowego do naszego ulubionego zewnętrznego odtwarzacza i tam sobie z niego korzystać. Dlaczego w ogóle stacje radiowe nam to utrudniają? Kiedyś, jeszcze parę lat temu, większość stacji bez większego problemu ułatwiała nam nawet to i co prawda na swoich stronach często miały one różnego rodzaju odtwarzacze internetowe, kiedyś jeszcze we Flashu, teraz w nowoczesnym H T M L-u w wersji piątej, ale oprócz tego były takie linki, że jeżeli chcesz posłuchać naszego radia za pomocą odtwarzacza zewnętrznego, kliknij tutaj. No i nadal tak się dzieje, ale nie zawsze. Jak nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi rzecz jasna o pieniądze. Te odtwarzacze, które znajdują się na stronach internetowych, czasem wyświetlają też różnego rodzaju reklamy. I jeżeli my słuchamy sobie takiego radia z odtwarzacza zewnętrznego, no to nie jesteśmy przez te reklamy bombardowani, a tym samym stacja, udostępniając nam strumień internetowy, nie zarabia. Często też, szczególnie w przypadku niektórych firm i instytucji zajmujących się licencjonowaniem, oni mają takie swoje różne dziwne wymagania, mówiące o tym, że tak naprawdę jeżeli chcemy słuchać danego radia, to musimy naszym słuchaczom udostępniać na przykład odtwarzacz, który będzie osadzony w jakimś tam konkretnym miejscu. Albo że na przykład nie można tego radia słuchać za pomocą y, linków zewnętrznych. Kiedyś spotkałem się z takimi firmami licencjonującymi w ten sposób kwestie praw autorskich związanych z muzyką. Oczywiście technicznie jest to bzdurą i taki link bez problemu jesteśmy w stanie wydobyć, no ale właściciel radia internetowego jest zobligowany, żeby tego linku nam nie udostępniać, więc my musimy gdzieś tam sobie pogrzebać, pokopać w sieci, w, czy to w źródle strony, czy to właśnie analizując nagłówki H T T P. Ja mam taki jeden przykład stacji internetowej, o której będę chciał dziś opowiedzieć. Właściwie to jest stacja naziemna, która też nadaje w internecie. Przykład pierwszy z brzegu. W Tyfloświecie, zdaje się, wspominałem o V O A jeden, Głosu Ameryki. Dziś też wybierzemy się do Stanów Zjednoczonych. Będę opisywał nowo tworzone radio, które nazywa się Lake F M. To jest też ciekawa stacja, bo to jest, zdaje się, druga stacja w Stanach Zjednoczonych, a pierwsza, jeżeli chodzi o Europejczyka, który dostał koncesję. Bo jeżeli w Stanach Zjednoczonych chcemy się ubiegać o koncesję, no to musimy być obywatelami Stanów Zjednoczonych z reguły. No a Z jakiegoś innego kontynentu ktoś już dostał, ale z Europy to zdaje się właśnie pierwszy człowiek dostał tę koncesję, a swoją drogą ma żonę Polkę. Taka ciekawostka na marginesie. A y, będziemy sobie szukali odnośnika do tego strumienia za chwileczkę, ale najpierw o samych nagłówkach H T T P. Co to w ogóle jest i po co to śledzić i jak to w ogóle działa? No słuchajcie, wpisujemy sobie adres dowolnej strony internetowej, y, ale przeglądarka z serwerem mają swój odpowiedni jakby język komunikacji, za pomocą którego wymieniają się różnego rodzaju informacjami. I od momentu wpisania przez nas frazy na przykład w w w kropka google kropka com do załadowania się tej strony Google, no to chwilę to trwa, a w tym czasie, w tych ułamkach sekund, no, wymieniana jest spora ilość różnego rodzaju wiadomości. I teraz możemy sobie oczywiście taki, takie nagłówki H T T P, które wymienia serwer z przeglądarką, podejrzeć. To nie jest żadna tajemnica, mamy do tego dostęp, są różnego rodzaju wtyczki, dzięki którym możemy to wszystko sobie przejrzeć. Natomiast dla nas te wtyczki są niezbyt wygodne, powiem szczerze. Jest jakaś wtyczka dla Chroma, jest, wtycz-, jest trochę tych wtyczek też dla Firefoxa, ale szczerze mówiąc najbardziej podoba mi się wtyczka, o której dziś będę mówił, czyli Live H T T P Headers, przede wszystkim dlatego, że zawartość tej konwersacji H T T P z naszym serwerem, czy to jakimś innym, możemy sobie w bardzo prosty sposób skopiować do schowka i wkleić do notatnika, a potem to już wiadomo, kontrol F i szukamy tego, co nam jest potrzebne. Teraz może już od tej teorii pozwolę sobie przejść do kwestii związanych z praktyką. Jak zawsze kwestia odpowiedniej konfiguracji karty. Żebyście to wszystko, moi drodzy, słyszeli, no to proszę bardzo, mam już skonfigurowaną kartę.
Lake.
Mam nadzieję, że to słyszycie, tak? Już tu mam Lake F M, ale na razie sobie ten Lake F M zamkniemy, bo najpierw musimy zainstalować wtyczkę Live H T T P Headers.
Nawi. Lake. Nawi.
Ja ją specjalnie odinstalowałem, żeby pokazać wam proces instalacji, bo to też nie jest takie proste, bo musimy zainstalować to z pliku X P I, czyli takiego pliku dodatków. Ja ten plik dodatków wam udostępnię na swoim serwerze, będziecie mogli go sobie pogra-, pobrać spokojnie. To jest plik, który kiedyś był udostępniany przez repozytorium wtyczek dla Firefoxa, no więc powinien być bezpieczny. Ja go używam, nic złego mi się nie dzieje.
Every. Lista Alt S prog.
Ja już mam podświetlone tu Everythingiem, a przynajmniej myślałem, że mam.
Pole. Pusta.
Zdaje się, że mi się skasował ten tytuł, więc sobie teraz wyszukam ten plik na dysku.
L I V E spacja H T T P spacja X P I Lista live H T T P live H T T P headers zero siedemnaście F X S M X P F sto
Tak, mam to na dysku F, więc teraz sobie kopiuję yy, ścieżkę do tego pliku za pomocą kontrol C i teraz naciskam sobie kontrol O,
Nefta Open file dialog nazwa cudzysłów S M X S M X F X zero siedem zero siedem live H T T P headers
wklejam i mam ścieżkę. Tak, Live H T T P Headers, znajdujący się plik na dysku F. Naciskam Enter.
Alert this site would like to install an add-on in Basilisk live H T T P headers learn more learn more close this message przycisk learn more link cancel przycisk alt C install przycisk alt I.
No niestety, mało to wygodne, ale mm, musimy to tak zrobić.
Alert live H T T P headers will be installed after you restart Basilisk close this message przycisk restart now przycisk rozwijany alter restart now przycisk alter
O, i proszę bardzo, Alt R teraz jeszcze. Przed momentem nacisnąłem Alt I, teraz naciskam Alt R.
Alert live H T T P headers will be installed after you restart Basilisk restart now przycisk rozwijany alter restart now przycisk alter
No i co? Zrestartujesz się? O, to może jeszcze raz naciśnijmy.
restart now przycisk rozwij restart now przycisk alt
A, bo przełączam je między tymi yy, dwoma przyciskami, które mają ten sam skrót. No to na Restart Now bez rozwijane naciskam yy, spację.
Station playlist studio pro list
Tak, Station Playlist Studio to jest coś, co nam akurat dziś nie będzie potrzebne. Basilisk się restartuje yy, i już mam yy, Basiliska otwartego.
Playing no Scout start Basilisk ikona Basilisk
Zrestartował się, teraz sprawdźmy, czy Live H T T P Headers w ogóle znajduje się w naszej przeglądarce.
File rotate bookmarks rozwijane
Przechodzimy sobie Alt naciskając najpierw i rozwijając menu, przechodzimy sobie do Tools
Tools rozwijane downloads add-ons C T sign in to web develop page info preferences live H T T P headers
i mamy coś takiego jak Live H T T P Headers. Naciskam teraz Enter
Live H T T P headers dialog drzewo
i interesuje nas pierwsza zakładka.
Dialog z zakładkami headers zakładka zaznaczony
Pierwsza zakładka, tak, to jest pierwsza zakładka Headers. Mamy tu jeszcze inne zakładki.
Generator zakładka zaznaczony
Generator, możemy sobie generować własne nagłówki H T T P, za pomocą których możemy próbować różne dziwne rzeczy robić z serwerem W W W.
Config zakładka zaznaczony About zakładka zaznaczony
Config, About i to jest tyle. Nas interesuje tylko ta pierwsza zakładka. Nie czuję się na tyle kompetentny, żeby opowiadać wam o jakichś kwestiach związanych z konfiguracją, yy, z filtrowaniem. Ja wykorzystuję tę wtyczkę w bardzo prosty sposób i dziś nie będzie to audycja z cyklu pokażę wam każdą opcję, jak ona tu działa, tylko pokażę wam taki prosty przykład, w jaki możemy sobie to, yy, możemy sobie tej wtyczki użyć i po prostu osiągnąć konkretny efekt.
Config Drzewo
Więc y, mam teraz y, to drzewko i mam Live H T T P Headers. Ono jest w osobnym okienku, jak sami widzicie.
Live H T T P headers
Jak nacisnę Alt Tab, to mam okno Basiliska.
Basilisk Basil
I teraz, jeżeli wszedłbym na jakąś stronę, To w tym momencie, od momentu otwarcia Live H T T P Headers do momentu zamknięcia, on będzie logował wszystkie nagłówki H T T P z tej strony, na którą wejdę, jak i z każdej innej. Więc ja, szczerze mówiąc, radzę otwierać tę wtyczkę tylko wtedy, kiedy będziemy jej potrzebować, bo jak zostawimy sobie otwarte to okienko, to nagle się okaże, że będziemy mieli bardzo, bardzo, bardzo dużo niepotrzebnych nagłówków do przeglądania. Otworzymy sobie na przykład Google.
Nawiga. G O O G L E K O M. Neftab dokument zajęty, neftab control zajęty, Google dokument su.
Tak, mamy otwarty Google i teraz proszę bardzo zobaczcie, co w Live H T T P Headers nam się wydarzyło.
Live H. Drzewo accept la.
Mamy drzewo. To drzewo nie jest już puste. Naciskam Home.
H T T P detect portal palemonorg success T X T. Element drzewa. B success T X T H T T P jeden jeden. Host detect portal palemonorg. User agent Mozilla pięć zero Windows N T S.
Tak, tu jeszcze przy okazji widać, że się Basilisk odwoływał do swojego Pale Moon, do swojego macierzystego portalu.
Accept, accept land, accept, cache control, pragma, no cache, connection, k, element, H T T P jeden jeden dwa, server, da, content type, content, last modify, connection, k, live.
Coś on będzie chciał zapewne. I tu, przesuwając się strzałką, czytamy cały protokół rozmowy naszej przeglądarki z serwerami. Na sam koniec sobie przejdziemy.
Element drzewa. X Firefox D H dwa. Alt S V C, click Google Apps G Google click net czterysta czterdzieści trzy na dwa miliony pięćset X X S S.
Tak, tu jakieś reklamy i tak dalej, i tak dalej. Mamy cały zapis tej korespondencji. Ja wczytałem tylko jedną stronę. No teraz zobaczmy może.
Menu. Copy, select block, select all.
Yy, Teraz nacisnąłem menu kontekstowe i zaznaczę to wszystko.
Drzewo X X, menu.
Teraz jeszcze raz kontekstowe copy.
Copy. Drzewo I.
I teraz otworzymy sobie notatnik.
U R E O T P A D, bez tytułu. H T T P.
To zobaczmy.
trzydzieści trzy tysiące dziewięćset siedemdziesiąt sześć znak.
Widzicie? trzydzieści trzy tysiące dziewięćset sześćdziesiąt sześć znaków. To jest bardzo dużo tekstu. A ja tylko otworzyłem stronę Google'a. I tyle już mi się zaczęło tu pojawiać informacji. Więc dlatego ja uczulam, żeby otwierać tę wtyczkę tylko wtedy, kiedy będziemy rzeczywiście tego potrzebowali. Bo i tak się naszukamy.
Pusta.
Notatnika nie zamykam, bo przyda mi się on już za chwileczkę.
Live H T.
Zamykam teraz za to Live H T T P Headers.
Bez tytułu no. Google ba.
I teraz yy, wejdę na stronę tego radia, yy, którego to yy, strumienia będę zaraz szukał.
Nawigacja.
Wchodzimy sobie na lake f m kropka com, naciskam Enter.
L. A. K. M. Com zaznaczo. Google dokument zajęty, szukaj lista rozwijana zwin. Lake F M P trzy Lakes Greatest Hits Basi.
The like, tak, greatest hits i tak dalej. Fajnie, wszystko.
Home odwiedz listę Live odwiedzony link.
Już byłem tu, bo oczywiście wcześniej chciałem sprawdzić, czy to wszystko będzie działało, więc mam już podświetlony, odwiedzony link Listen Live. Mogę go nacisnąć teraz, ale zanim to zrobię, no to słuchajcie, już myślę, że niektórzy słuchacze doskonale wiedzą, co ja chcę zrobić.
File edit bookmark tools rozwijane downloads addons sign web d page info preferences live H T T P headers.
Oczywiście wchodzę teraz do Tools i otwieram Live H T T P Headers.
Live H T T P headers dialog live H T T P headers dialog drzewo.
Pusto. Na razie jest pusto.
La la F M.
Teraz naciskam Enter na tym linku Listen Live.
Li odwiedzony link listen live. Basilisk zajęty basi.
Teraz na mojej domyślnej karcie dźwiękowej zaczęło mi grać to radio. Wyciszyłem, przy okazji przypominam, skrót kontrol M w Basilisku i zresztą w Firefoxie. Zresztą zdaje się, że też ten skrót powoduje wyciszenie dźwięku. Przydatny skrót, bo naprawdę czasem radia potrafią zaatakować. I teraz już zaczęło mi się to radio odtwarzać. To co ja mogę zrobić teraz, jeżeli miałbym ochotę poszukać odnośnika do strumienia? Jeszcze tak przy okazji powiem, że w Tyfloświecie wspominałem o tym, że możemy yy, prześledzić źródło H T M L, jeżeli ktoś jest odpowiednio zdeterminowany. Tak, możemy, ale nie zawsze i to w tych nowych yy, szczególnie czasach <laughs> i nieco bardziej zaawansowanych odtwarzaczy, muszę powiedzieć, że nie zawsze znajdziemy to źródło w taki prosty sposób. Znaczy źródło strony wyświetlimy sobie oczywiście zawsze. Natomiast problem będzie wtedy, kiedy będziemy chcieli yy, poszukać bezpośredniego odnośnika do streamu. Czasem ten odnośnik jest zaszyty w jakichś yy, plikach konfiguracyjnych, które są jeszcze wywoływane, więc to nie jest takie proste i ja zdecydowanie bardziej preferuję tę metodę z nagłówkami H T T P. No właśnie, to może sobie do nich przejdziemy.
La F live H T T P. Live H T T P headers dialog of request version in dialog zakład drzewo C con.
Tak, Live H T T P Headers, mamy już zapełnione drzewko całkiem niezłą porcją informacji.
Menu copy select block select all.
Zaznaczam wszystko.
Drzewo C control mus menu.
Znowu menu kontekstowe, copy.
Copy. Drzewo C L L F M L live H live H T live L F L F bez tytułu bez.
I teraz y, otwieramy sobie, otwieramy sobie notatnik.
Pusta.
Już mam przygotowany.
H T T P D text portal palemonorks.
No i teraz pytanie, co my byśmy tu mogli na przykład wpisać?
Pusta B S
Co byśmy mogli wpisać, żeby w ogóle poszukać w jakikolwiek sposób tego strumienia?
Znajdź.
Może na przykład spróbujemy wpisać M P trzy, bo wiemy, że M P trzy to jest taki format audio, w którym też potrafią strumienie być nadawane. No to zobaczmy, wpiszemy na przykład M P trzy.
E P trzy. Notatnik dialog nie można odnaleźć.
Nie ma, nie znalazł.
Znajdź M P trzy M M pusta O pusta.
A to może na przykład wpiszemy O G G.
O G G
O, coś znalazł.
Bez tytułu audio web audio web audio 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 Q zero dziewięć application Q zero siedem wideo Q zero sześć Q audio web Firefox pięćdziesiąt dwa dziewięć Basilisk dwadzieścia milionów sto user agent no host T X harps B H T T P host T X harps treancon B H pusta H T T P T X harps treancon H T T P live P H P L F M A D V C W player
I teraz przechodzę sobie coraz wyżej. No właśnie. I yy, o co tu, o co tu w tym wszystkim chodzi? Bo ja otworzyłem sobie ten notatnik, wkleiłem tekst, wpisałem sobie na przykład M P trzy, nie znalazł mi nic, ale wpisałem O G G, yy, znalazł. I ja polecam waszej uwadze właśnie to, co pojawiło się przy O G G. Może jeszcze raz.
H T T
Otworzymy sobie ten notatnik, to już jest. Nacisnę F trzy, żeby wyszukać jeszcze raz to O G G.
O G zazna Audio Firefox user agent
I teraz o, przejdę o kilka y, linijek wyżej
host T X B H T T P
i będę chciał wam pokazać, jak to dokładnie wygląda.
pusta H T T P T X harps trean H T T P T X harps treancon H T T P live P H P L F M A D V C W player B H T T P live P H P L F M A D V C W player H T T P jeden jeden host T X harps treancon user agent Mozilla pięć zero Windows N T sześć jeden Win sześćdziesiąt cztery X sześćdziesiąt cztery R V pięćdziesiąt dwa dziewięć Becko dwadzieścia milionów sto tysięcy sto jeden Goanna cztery jeden Firefox pięćdziesiąt dwa dziewięć Basilisk dwadzieścia milionów sto osiemdziesiąt jeden tysięcy sto siedem Accept audio web audio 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 Q zero dziewięć application Q zero siedem wideo Q zero sześć Q zero pięć accept language M U S Q zero pięć RAM B B T zero connection K L I H T T P jeden jeden trzysta dwa found date W dwanaście D dwa tysiące osiemnaście osiemnaście siedemnaście dziesięć G M T serwer A P dwa cztery dziesięć Debian P H P pięć sześć dwadzieścia siedem zero D osiem jeden OpenSSL jeden zero jeden T X Power B P H P pięć sześć dwadzieścia siedem zero D osiem jeden set C S osiem siedem jeden K
I tak dalej, i tak dalej. I jeżeli ktoś z was nie chce się y, za bardzo wgłębiać w to, o co tu chodzi, bo po prostu tu się pojawiły rzeczy, które nam wysyła serwer, które, co on akceptuje. Moja rada na wyszukiwanie strumieni internetowych za pomocą Live H T T P Headers jest taka, żeby próbować wpisywać coś, co nam się z tymi strumieniami będzie kojarzyło. Więc ja zazwyczaj wpisuję O G G i zazwyczaj znajduję, bo O G G to jest taki format dość uniwersalny, który może niezbyt często jest wykorzystywany, jeżeli chodzi o strumieniowanie w internecie, jakoś bardzo rzadko też nie, ale on z jakiegoś właśnie powodu jest dość często wymieniany w tych rzeczach, które są akceptowane przy transmisji strumieniowej. I teraz, co nas tak naprawdę interesuje?
C C I C D H T T P connection RAM A C audio accept audio web audio
Kiedy mamy to audio web, audio O G G i tak dalej, i tak dalej, musimy przejść sobie troszeczkę wyżej
accept Firefox P user agent no host T X harp stream com.
Tu widzicie, mamy host T X sharp stream kropka com. To już coś znaczy, ale to jest nazwa tego komputera, który jest obsługiwa- odpowiedzialny za obsługę tego strumienia. Nas interesuje,
B H T T P L I V P H P I L F M A D I C B player H T T P jeden jeden.
nas interesuje już to, bo tak, bo tu mamy konkretny plik, do którego się odwołuje to zapytanie, a jeszcze wyżej, po tej pustej linijce,
Pusta. H T T P T X harp stream com H T T P L I V P H P I L F M A D I C B player.
mamy coś, co nas interesuje najbardziej, czyli ten link.
H T T P T X harp stream com H T T P L I V P H P I L F M A D I C B player zaznaczone.
Dokładnie. Ten link to jest link do naszego strumienia, który teraz możemy po prostu sobie zaznaczyć,
Li lake lake status h jeden l jeden.
skopiować,
Open U R L dialog enter U.
otworzyć Winampa,
Ozna R
wkleić.
jeden H
I proszę bardzo, i co mamy w Winampie?
jeden no playing info go S R L K F M Winamp stop
Tak, now playing info goes here, Lake F M Winamp stopped. To może teraz, żeby wam udowodnić, że to działa, to spróbujemy tak na szybko.
Win close dialog list Output blue about przycisk configure mux refresh lista roz trzynaście play trzy cztery dwanaście play siedem osiem mar Winamp lista mulso jeden.
Muszę przestawić kartę. Proszę bardzo. Przestawiam kartę i pokazuję, że to działa. No, działa, działa. Mamy strumień internetowy, który samodzielnie wydobyliśmy z jakiegoś tam radia internetowego. Oni nam nie bardzo chcieli ten strumień udostępnić, ale my sobie z tym poradziliśmy. Czy są jakieś inne metody na wydobywanie strumieni internetowych? Oczywiście i wcale nie trzeba aż tak często posiłkować się tymi yy, nagłówkami H T T P. Chociaż ja lubię tę wtyczkę, bo niektóre strony nam yy, nie pozwalają w ogóle odtworzyć tego radia poza, yy, a niektóre mają niedostępne playery. Na przykład jeżeli chodzi o polskie radia internetowe, to jest taka strona, nawet nie tyle internetowe, co i naziemne też, radia f m kropka p r v kropka p l. Na tej stronie internetowej zazwyczaj są aktualne odnośniki do stacji radiowych nadających naziemnie. Zatem jeżeli macie ochotę sobie poszukać jakiegoś radia, to bardzo często tam znajdziecie. Chociaż no, bywa, że autor po prostu nie uaktualni strumienia i przez kilka dni na przykład na stronie radia mamy już jakiś odtwarzacz, który nam serwuje te stacje, a na stronie radia f m kropka p r v kropka p l jeszcze nie zostanie to uaktualnione. Natomiast zazwyczaj dzieje się tak, że po prostu jest to wszystko aktualizowane na bieżąco. Jest taka strona chociażby jak listen live kropka e u, listen live kropka e u. Tu mamy stacje internetowe, zdaje się, że z całej Europy.
To są takie dwie, z których korzystam najczęściej i które najbardziej lubię w Polsce. Radia F M P R V kropka P L, natomiast jeżeli chodzi o stacje europejskie, listen live kropka e u. Ale takich katalogów jest sporo więcej, więc jeżeli nie będziecie w stanie sobie poradzić za pomocą nagłówków H T T P, Live H T T P Headers z Basiliska, no to spokojnie znajdziecie jakiś inny sposób. A jeżeli nie, no to zachęcam do korzystania z tej wtyczki, bo to nie tylko na radia internetowe nam pomoże. Można za pomocą tego szukać także i klipów wideo, można szukać także różnych innych rzeczy, które są osadzone na stronach internetowych, a do których chcielibyśmy mieć bezpośrednie linki. Czy zawsze to działa? Nie, nie zawsze. Nie zawsze, nie zadziała nam to wtedy, jeżeli do danego strumienia mamy różnego rodzaju linki tak zwane sesyjne. To jest co jakiś czas również spotykane i wtedy taki link dostępny jest tylko raz i tylko raz możemy go użyć. W takiej sytuacji przeglądarka internetowa użyje go raz, wczytując ten strumień, i my nawet jeżeli znajdziemy odnośnik do takiego strumienia, no to wtedy już nie będziemy w stanie z niego skorzystać, bo on raz już został użyty i więcej razy nie można go użyć. Także nie zawsze to zadziała, ale na szczęście przynajmniej w momencie nagrywania tej audycji w roku dwa tysiące osiemnastym jeszcze bardzo dużo strumieni audio i nie tylko audio pozwala się wydobywać za pomocą właśnie nagłówków Live H T T P Headers, za pomocą tej wtyczki. Przypominam, wtyczka nie jest niestety już dostępna w repozytorium dodatków do Mozilli, dostępna jest i kompatybilna z przeglądarką Basilisk, natomiast ja bez problemu po audycji udostępnię Wam odnośnik w komentarzu, kiedy zamieszczę ten materiał w serwisie w w w kropka TyfloPodcast kropka net. Jeżeli chodzi o dzisiejszą audycję, to już tyle.
Now test Apollo H.
Ja dziękuję Wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, mam nadzieję, że coś interesującego z tej audycji wynieśliście, że wiedza, jaką Wam przekazałem, okaże się Wam przydatna i pomocna. I dziękuję za uwagę. Michał Dziwisz, kłaniam się. Do następnego spotkania na antenie Tyfloradia.
Był to TyfloPodcast, pierwszy polski podcast dla niewidomych i słabowidzących. Program współfinansowany ze środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych.